Witam Was serdecznie i chciałbym rozpocząć dzisiaj naszą rozmowę od pierwszego listu świętego Jana, od pierwszych wersetów. Tylko dopowiem, że ten list świętego Jana jest arcydziełem pokazującym Boga, Jego miłość, pokazującym tajemnicę człowieka. Moi kochani, piszemy Wam o tym, co było od początku, o tym, co słyszeliśmy i widzieliśmy na własne oczy, co oglądaliśmy i dotykaliśmy własnymi rękami, o słowie życia. To życie się objawiło, myśmy je widzieli i o nim świadczymy. A ja chcę dzisiaj mówić o różańcu. Jak to się ma? Każda modlitwa jest spotkaniem. Jest spotkaniem z Bogiem, jest rozmową. Jeżeli tak, to patrzymy na Niego. Nasz rozmówca to jest ktoś, w kogo się wpatrujemy. Patrzymy na jego reakcję, na jego zachowania. A różaniec to co to jest? Cztery części. Z różnych faz życia Jezusa. Radosna, bolesna, chwalebna i tajemnice światła. Znajdziecie sobie w internecie nazwy wszystkich tajemnic, ci, którzy różańca nie znają. Co się teraz zaczyna? Niektórzy mówią, klepiemy go, odmawiamy, dziesięć zdrowasiek, rozpoczyna się Ojcze Nasz. Takie to żmudne. Tak, jeżeli się klepie, to bez sensu. Ale jeżeli weźmiemy pierwszą tajemnicę, na przykład zwiastowanie, popatrzymy na młodą dziewczynę, która spotyka się z Bogiem i która, słuchając Boga, w pewnym momencie mówi: dobrze, ja się zgadzam na twój plan i staje się matką Jezusa Chrystusa w pełnej wolności. Kiedy pójdziemy dalej, zobaczymy narodzenie, zobaczymy, jak Maryja nagle szuka Jezusa, bo zginął, widać ten ogień miłości. To czym jest poszczególna tajemnica? Zaczynamy piękną modlitwą. Ojcze nasz, zauważcie, powtórzę to, co było na czuwaniu. Wszystkie słowa w Ojcze nasz są przez my, nie ja. Przez my. Jeżeli tak zaczynamy, my, razem. W tę tajemnicę Jezusa wprowadzamy intencjami naszych bliskich, na przykład rodziców, znajomych, koleżanki i tych, którzy bardzo potrzebują modlitwy, nawet tych, których nie znam. Modlę się o pokój. Chcę was zaprosić na modlitwę. Niektórym przypominam, innym to powiem pierwszy raz. Ustaliliśmy to w Skrzatuszu. W każdy czwartek przez październik o godzinie dwudziestej pierwszej gromadzimy się razem na modlitwie. Jedna tajemnica różańcowa, chwilę medytacji, ale razem.
Razem będziemy się modlili za młodych ludzi. Tych, których macie w sercu, będziecie ich wspominać imiennie, ale będziemy razem. Popatrzcie, ilu się będzie modliło też za mnie, młodego na przykład człowieka. Będziemy razem. To my będzie szczególnym doświadczeniem młodych. Zapraszam Was na ten czwartek. Maryja prowadzi nas tak. Prowadzi nas jak dobra mama. Za ręce nas bierze i w tajemnicę Jezusa. Proszę popatrzcie, gdybyśmy, ja już nie mówię część, ale gdybyśmy dziennie odmówili jedną tajemnicę i zabrali to ze sobą, zmienia się też moje patrzenie na bliźnich, ponieważ spotkanie z Jezusem zawsze mnie otwiera na bliźniego. I szybko skończę takim świadectwem. Prosiliśmy kiedyś w Skrzatuszu o jedną tajemnicę różańca. Jedna z dziewcząt mi napisała krótko. Wychodzę z domu, mam kilka minut do spotkania z koleżanką, odmawiam jedną dziesiątkę. Raz, drugi, trzeci, dziesiąty któryś. Nagle, modląc się za rodziców, za bliskich, zaczynam ich inaczej widzieć. Dziwię się, że inaczej widzę moje koleżanki i kolegów, na których patrzyłam zbyt krytycznie. Zmienia się. Co się zmienia? Życie. Spróbujcie. To jest piękna, prosta modlitwa. Nie recytacja. Wpatrzenie w Jezusa.